Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Paulina. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Zielony Listek. Miło mi się z Wami zobaczyć tutaj o porannej porze na mojej działce. Piękna pogoda nam tutaj dopisuje dzisiaj i naprawdę to będzie fajny taki odcinek z tych, które wszyscy bardzo lubimy, bo będą dwa unboxingi roślin do ogrodu, ale nie będą to byle jakie unboxingi, bo będzie przeważała tam głównie, będzie tam przeważał jeden gatunek rośliny, a mianowicie jeżówka, na punkcie której troszeczkę ostatnio ześwirowałam. Pokażę Wam tutaj teraz nowe jeżówki, które nabyłam w sklepie. W drodze tam do, po synka do przedszkola, to tam był taki sklep właśnie ogrodniczy. No i pokażę Wam, co kupiłam. Pokażę Wam, co dostałam od mamy, która ostatnio mnie odwiedziła z tatą. Już są częściowo te roślinki posadzone. I oprócz tego, że rozpakujemy bardzo dużo jeżówek, obejrzymy jeżówki, które mam teraz na działce, to jeszcze Wam zaktualizuję moją rabatę, która znajduje się właśnie po mojej lewej stronie. Ta rabata zyskała obrzeże nowe, które sama wkopałam z kostki i dzieje się tam na niej. Jeszcze jedną pysznogłówkę sobie tam kupiłam, dosadziłam, zakwitły maki, stokrotki afrykańskie też się ładnie pokazały, więc zaraz przejdziemy się i obejrzymy sobie wszystko. Ale myślę, że w pierwszej kolejności odpakujemy sobie te dwie paczki, bo one już czekają długo, żeby je rozpakować. Zapraszam na film.
No dobrze, zapowiada się ciekawie. Wszystko wygląda na pierwszy rzut oka, że jest super zapakowane. Także teraz zmienię trochę kadr, przybliżę się do Was i będziemy oglądać, co ja tam zamówiłam. Jestem, kochani, mam nadzieję, że kadr będzie w porządku. O wow, to są już kwitnące, fajne sadzoneczki. Nie tam jakieś malizny. Także będzie co oglądać. I mamy tu, moi drodzy, doniczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I zaraz sobie też sprawdzę, jak to wyglądało w moim zamówieniu, czy się wszystko zgadza. I będziemy sobie oglądać piękne rośliny. Wow! Kochani, przed Państwem prezentuje się piękna, duża sadzonka werbeny patagońskiej. Zamówiłam sobie tych werben dwie, żeby było cokolwiek widać Słuchajcie, na rabacie. One się pięknie rozsiewają i rozrastają z roku na rok, więc tutaj się uzbroję w cierpliwość. Werbena patagońska zamarzyła mi się, odkąd zobaczyłam ją na kanale Kasia in the Garden. To jest taki podobno fajny wypełniacz kompozycji na rabatach i już tutaj widzę kolejną sztukę, także delikatnie ją tutaj wyjmę, bo ona jest poprzeplatana tutaj z innymi roślinkami delikatnymi. Ta jest troszkę większa, jak widzicie. Wszystko super zabezpieczone, nic się póki co tutaj nie połamało. I już mi się podoba ta roślina, naprawdę zrobi mi gdzieś jakieś fajne tło między czymś. No i kochani, tutaj już będą same jeżówki, tak jak tytuł odcinka zapowiadał, jeżówkowy zawrót głowy. Donice są spore, słuchajcie, rośliny spore. O, proszę bardzo, mamy pierwszą jeżówkę. Piękna jest, taka z tych, wiecie, pomponiastych. Już Wam mówię, co to jest za odmiana, czy to jest podpisane. Po prostu jeżówka purpurowa, spójrzcie, ma taki kolorek. Jest już kawał roślinki. Ja jeszcze później zrobię zbliżenia. Tutaj mamy kolejną pięk-, piękność, piękność, piękność z takim jednym listkiem, o. Ale ona jest yy, piękna. Powtarzam się, wiem, ale to jest chyba wiem, która jeżówka. Ona będzie kwitła tak na... Mm, ona kwitnie na różowo w środku z białymi brzegami. Spójrzcie sobie. Tak wygląda. Muszę Wam powiedzieć, że też dużo kwiatków, bardzo gęsta, nie tam jakieś pojedyncze badylki, wyrośnięta. Także super. Słuchajcie, posadzi się je w kilku miejscach i będzie widać, że się coś dzieje. I jednej z tych jeżówek zamówiłam dwie sztuki. Chyba właśnie tej białej. Chyba tej białej nawet właśnie. Dobra. Trzeba to szybko wypakować i posadzić. Tutaj mamy co? Eee, różową jeżówkę, ale ona podobno ma mieć jakieś większe te kwiatki. Ten trochę zmarniał, ale idą już tutaj kolejne, także wiecie, to się nie ma co martwić. Taki różowy kolorek, to widzę, że już chyba taką mam, ale to nic, dosadzę sobie, słuchajcie. Jedna jeżówka w tą czy w tą na dosyć sporym kawałku ogródka, to jest, wiecie, mała różnica, <laughs> także będzie w jakimś kąciku po prostu gęściej i ładniej. E, Tutaj mamy No właśnie, czekajcie. Trzeba wyjąć, patyczki się połamały. No nic. To już mogę wyjmować. Tu jest jakaś mniejsza sadzoneczka, idzie też kwiat. To jest Strawberry and Cream. Aha, tu będzie bardzo fajna odmiana. Pokażę Wam tutaj zdjęcie. Jest y, zawiązany kwiatek, więc mam nadzieję, że on niedługo mi się e, rozwinie. Tutaj troszkę poodparzone liście po podróży, ale wiecie, rośliny wysyłane na mokro w upał, e, no to bywa tak, że czasami te liście gdzieś tam mogą trochę się poodparzać. To nic, zostawiam. Jest to naprawdę wszystko bardzo fajnie zapakowane. Oj. Southern Belle. Jeżówka z takim fajnym, pierzastym środkiem. Zaraz będziecie mieć jeszcze też um, przebitki. Mamy tutaj bardzo dużo kwiatków, też malutkich, młodziutkich, także zapowiada się tu ciekawe kwitnienie. Mam nadzieję, że to się podniesie, bo było zagięte do paczki. Także będę miała dużo sadzenia. W środku jest bardzo dużo kwiatków werbeny patagońskiej, z której trochę się sypią te kwiaty. No ale generalnie tutaj nie można powiedzieć złego słowa. Fajnie się tutaj sprzedawca spisał. Zapakowana duża ilość roślin <laughs> dużych, ogrodowych. Bardzo solidnie, bardzo dobrze zabezpieczone, więc jestem zadowolona. Możemy teraz przechodzić do kolejnej paczki. O, cztery rośliny to jest też mniejszy kłopot do spakowania, ale zobaczcie, jak to się tutaj różni. I teraz nie mówię o pakowaniu, bo zapakowane jest to też dobrze, ale mówię o, moi drodzy, wielkości sadzonek. Spójrzcie, trochę mniejsze sadzonki, a ceny są te same. E, tutaj będą takie, tu jest jakaś white jeżówka, biała, tylko podpisane white. Nie ma paszportów, także minus za brak paszportów. Tu mam jeżówkę też w ogóle niepodpisaną. A to? U, a to? Przecież ja przetacznik zamawiałam.
W ogóle dziwne zamówienie, tak jak w przypadku pierwszego byłam zadowolona, wszystko podpisane, słuchajcie, sadzonki duże. To tutaj nie wiem, co się zadziało. Więcej nic już nie ma w tym kartonie. Sprawdzę, co tam w ogóle miało być. Słuchajcie, tutaj mam bardzo ciekawą e, odmianę jeżówki. E, jedną i drugą, tylko nie wiem, to jest white, więc to będzie taka e, biała, wielkokwiatowa. A tutaj jest ta druga, którą zobaczycie na zdjęciu. Jest to zupełnie malutka sadzonka, jedna jak i druga. Też były one po dwadzieścia cztery złote, takie po dwadzieścia cztery złote, tak jak tamta poprzednia. Tutaj jest zapewne, kochani, przetacznik kłosowy, który ja miałam nadzieję, że przyjdzie kwitnący. Jest to przetacznik różowy. Także będę musiała go sobie gdzieś tam oznaczyć przy posadzeniu, bo na razie nie ma kwiatków. No i przyszła mi też sadzonka sasanki, takiej fioletowej. Marzyła mi się ona o taki fajny koperek, jak widzicie, koperkowo-pietruszkowy kształt liści. Także słuchajcie, teraz zabiorę Was na chyba rozpakowanie tego wszystkiego i zaktualizuję Wam rabatę, jak ona teraz wygląda, ta przy chodnika, ta przy chodniku.
Robi się już coraz cieplej, ale to naprawdę jest jedyna okazja teraz, żeby móc Wam pokazać tutaj, żeby Wam pokazać tutaj dodatkowo te jeżówki, które nabyłam w sklepie. Tutaj mamy pomarańczową jeżóweczkę, do której e, pszczoły przyfruwają, odlatują. Fajne ma tutaj słoneczko. Jest to taki typowy, jak widzicie, pomarańczowy tutaj w cieniu. Na każdej z nich jest akurat pszczółka, no to nie będziemy im przeszkadzać. Tutaj myślę, że ta jeżówka ładnie pasuje <laughs> między pysznogłówkami. Obok tego złocienia tutaj, tej margaretki. A kolejna. Przejdźmy tutaj znowu milin jest do, do pozamiatania te kwiatki. Naprawdę bardzo obficie kwitnie. I kupiłam sobie taką tutaj oto sadzonkę różowej jeżówki. Była taka ładna, gęsta, za cenę dwudziestu czterech złotych, więc się skusiłam. Zobaczcie, jak ona ładnie wygląda. No i tutaj mamy tą rabatkę z nowym obrzeżem. No i tutaj zobaczcie, ta rabatka trochę nabrała już takiego kształtu. Wykorzystałam kostkę, która już była na działce właśnie, żeby zrobić takie tutaj obrzeżenie tej rabatki. Dzięki czemu te rośliny są takie, wiecie, bardziej wyeksponowane, mają swoje miejsce. I teraz sobie tu zmienię perspektywę, dam kroka, żeby pokazać Wam, co się tutaj na tej rabatce dzieje. Nie wszystko jest do końca jeszcze um, tutaj ob, Jak to powiedzieć, nie wszystko jeszcze jest oczyszczone z trawy, natomiast nie wygląda ona tragicznie, jeżeli chodzi o, e, o chwasty. Także tutaj posadziłam jeżówkę, tu jest bardzo dużo słońca później od zachodu, także e, mimo że teraz jest przed południem cień, no to te roślinki tu i tak mają dobrze. Tutaj mamy rudbekię właśnie od mojej mamy, świeżo posadzona sadzonka, dużo kwiatków. Tego milina naprawdę muszę zaraz pozamiatać, bo mnie e, drażni. Nie wiem, co tutaj z nim zrobić. Słuchajcie, jeszcze zmienię temat. Spójrzcie, jaki on jest tutaj ogromny. I ma dużo kwiatów. Z drugiej strony jeszcze więcej. Tych kwiatów jest naprawdę mnóstwo. Rudbekia Gold, Goldsturm. Ta podstawowa wersja, która mi się marzyła, a nie mogłam jej stacjonarnie zdobyć i mama mi przywiozła dwie sadzonki ostatnio. Tu jest szałwia od mamy, którą przycięłam i zaczęła już tam odbijać. To są jeszcze te pędy, które kwitły, więc je tu zostawiłam. Ehm, śmierdziuszki, aksamitki, to wiecie z poprzedniego chyba odcinka, jakie mam na ich temat zdanie. Raczej bym postawiła prędzej właśnie na te stokrotki afrykańskie, które mi się bardziej podobają. Spójrzcie. Też mają ładne kolorki, zwłaszcza ta fioletowa. Fioletowe kwiaty uwielbiam. I tu ta pomarańczowa pięknie też się, um, słuchajcie, pięknie rozkwitła, a ja je kupowałam po niecałe trzy złote w Obi z przeceny. I spójrzcie, jak się w półtora miesiąca pięknie tu rozrastają. Naprawdę fajne, niewymagające i odporne na suszę e, rośliny. Także w przyszłym roku zamiast tych śmierdziuszków raczej postawię na te, na te stokrotki. Tutaj mamy trzykrotkę z kolei wirgilijską prawdopodobnie, którą muszę obciąć. Mama ostatnio powiedziała, że to się już nadaje do obcięcia. E, tu wysiane aksamitki, no są, nic z nimi już teraz nie zrobię, ale mi się i tak podoba ten gąszcz zieleni. Wiecie, one z nasionek ekspresowo e, wschodzą. Mm, tutaj te goździki mi trochę przykryły. Goździki się zbierają do ponownego kwitnienia, też by je pasowało obciąć i tutaj mamy pierwsze kwiatki, więc będzie tu niedługo kolorowo. E, wiecie, jak siałam, kupowałam te nasiona, to chciałam spróbować wszystkiego i chciałam, żeby się po prostu coś tutaj działo na tym, na tej działce. Tu jest niezapominajka, też z nasionek mi wzeszła i nie wiem, czy się na nią zdecyduję za rok. Trochę się położyła, trochę tam jest brudna od ziemi, ale kwiatuszki ma urocze, więc może na razie sobie ładnie kwitnąć, rosnąć. To jest chyba jednoroczna roślina, także, e, także niech ma w tym sezonie swoje pięć minut. I kolejna rudbekia, jak widzicie, ta ma o wiele więcej kwiatuszków pięknych, żółtych, kontrastujących. No, będzie miała tutaj, myślę, dużo miejsca do, do rozrostu. A obok ta nowa pysznogłówka, która już zdążyła niestety przekwitnąć. Ale tutaj mamy, zobaczcie, kwiatka i tutaj ładnie jest kolorek pokazany.
Taki, o, taki typowo róż. Bardzo mi się ona spodobała, bo była dosyć gęsta w porównaniu do tamtych pysznogłówek kupionych po jedenaście złotych. Za tą pysznogłówkę dałam chyba dwadzieścia, ale była gęsta, miała dużo tych kwiatków. Nie wiem, czy je teraz obciąć, chyba je obetnę i zobaczymy, co się będzie działo dalej. No i tutaj moja duma. Bardzo jestem zadowolona, że moje maki z nasion w końcu zakwitły, bo zastanawiałam się, jak to z nimi będzie i faktycznie mają naprawdę przepiękne, słuchajcie, kolorki, spójrzcie, jakie śliczne. I są czerwone, i takie białe z różowymi końcami. Tutaj jest e, różowy z białymi obrzeżami. E, tam jest taki mocniejszy róż, trochę przekwitający już. Spójrzcie. O tutaj. Także wygląda to bardzo malowniczo i miło i fajnie. Tak sielsko. Bardzo mi się ta kępa maków tutaj podoba i chyba maki będę miała co roku. Jakoś tak, wiecie, trafiły do mojego serca. Tym bardziej, że je wysiewałam z nasion. I tu mam trochę roślin do odsadzenia. Spójrzcie, tu w pierwszym rzędzie nie wiem, co mi rośnie, co ja tutaj wysiewałam. Ale tam są astry. Więc ja te astry mogłabym trochę porozsadzać. One tak wzeszły na gęsto. Aha, i tu jest jeszcze lawenda z poprzedniego odcinka, którą kupowałam. Wsadziłam ją tak przy kostce, słuchajcie. Um, żeby też tu się coś fioletowego zadziało. Tutaj znowu aksamitki, bo tych nasion miałam chyba trzy paczki albo cztery. Znajoma mi powiedziała, że one właśnie szybko urosną, jak chcę coś zielonego, kolorowego. No i tutaj jest lawenda niestety do obcięcia. Goździki w ponownym kwitnieniu. Ten rozchodnik znalazłam pod tujami w tym miejscu. O, tam jest nawet po nim dziura i go wykopałam tutaj na rabatę. No i aksamitki, które zaznaczały wcześniej brzeg tej rabaty. Nie jest tutaj, słuchajcie, równo, chodnik też nie jest do końca równy, wiecie, nie jest jak od linijki, jest bardziej rustykalnie, ale, ale rabatka nabrała już takiego swojego kształtu. Słuchajcie, podoba mi się o wiele bardziej niż jakby nie miała tego obrzeża. I też ją poszerzałam właśnie, nie, nie powiedziałam Wam, że ona była poszerzana, moi drodzy, o jakieś dwadzieścia centymetrów, żeby móc spokojnie sobie tam na trzy kostki ułożyć to obrzeże. I na razie to będzie wyglądało tak, a tu jeszcze jedna roślina od mojej mamy. Spójrzcie, to jest ten słonecznik, też popularny, też go chciałam mieć u siebie. Zobaczcie, tutaj em, też miałam takie marzenie, żeby ten słonecznik mieć u siebie. On rośnie wszędzie, przy działkach, przy blokach i mama mi przywiozła sadzonkę od siebie, więc Też taki plus dziesięć do sentymentu do roślinki. Będę go gdzieś sadziła pod płotem, bo on rośnie dosyć wysoki i bardzo się cieszę, że też go mam u siebie. A tu jeszcze miskanty od bratowej i od brata do posadzenia. Jakie to były te miskanty? Jestem ciekawa odmiany. Będę musiała tu wszystko przekopywać. Miskant Morning Light. On jest taki zielono-biały. Przyjrzyjmy się mu, jak jesteśmy już bliżej. Także słuchajcie, kopania mnie czeka dużo. Um, zwłaszcza, że muszę teraz znaleźć jeszcze miejsce na te nowe nabytki jeżówkowe.